Richard Douglas urodził się dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Abilene w Teksasie. Grał tam w futbol amerykański przez całe liceum i studia, gdzie był liniowym w drużynie Brownwood, która w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku zdobyła Mistrzostwo Stanu. Zdobył tytuł All-American i dostał się do drużyny All-Conference podczas studiów na Texas Tech University. Jednak, jak wielu aspirujących sportowców, jego kolana nie wytrzymały obciążenia. Po utracie możliwości gry w zawodowej lidze, powoli wszedł w typowe życie klasy średniej. Zbyt dużo jedzenia i picia, brak aktywności fizycznej odbiły się na jego wadze, która wzrosła do stu dziesięciu kilogramów. Dokuczany swoim rozmiarom przez kolegów z pracy, zaczął stosować dietę i ćwiczyć. W niecałe dwa miesiące wszedł na wagę w lokalnej siłowni. Tego samego dnia sprawdził swoją siłę, podnosząc na ławce ciężary o maksymalnym obciążeniu stu czterdziestu kilogramów. Było to dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Przez następne sześć miesięcy, choć skoncentrowany niemal wyłącznie na wyciskaniu sztangi na ławce i górnych partiach ciała, powrócił na tę samą siłownię pierwszego października, gdzie ważył już sto dwadzieścia kilogramów i pracował nad maksymalnym wynikiem dwustu czterdziestu czterech kilogramów na jednym powtórzeniu wyciskania na ławce. Jego treningi w tym czasie polegały na wykonywaniu następujących ćwiczeń, a wymienione ciężary były najcięższymi, jakie używał w tym okresie. Wykonywał unoszenie sztangi do przodu z dwudziestokilogramową hantlą w seriach po piętnaście powtórzeń i prostowanie tricepsa z osiemdziesięciokilogramową sztangą w seriach po sześć powtórzeń. Używał hantli trzydziestokilogramowych do uginania ramion ze sztangą i na koniec wiosłowania jedną ręką ze sztangą, ważącą pięćdziesiąt kilogramów w wielu seriach po sześciu powtórzeń. Skoncentrowana praca górnych partii ciała Douglasa zwiększyła obwód jego ramienia do prawie pięćdziesięciu jeden centymetrów, a obwód klatki piersiowej do stu pięćdziesięciu dwóch centymetrów. Gdyby pomiar jego klatki piersiowej został zmierzony dokładnie, byłby to największy odnotowany wynik dla mężczyzny o jego masie ciała. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Douglas wziął udział w prestiżowych mistrzostwach seniorów w trójboju siłowym, gdzie startując w kategorii wagowej sto dziesięć kilogramów, zajął trzecie miejsce za legendą trójboju siłowego Johnem Cookiem. Douglas powrócił, aby wygrać zawody w następnym roku, odnotowując wynik osiemset siedemdziesiąt pięć kilogramów, a zaledwie trzy miesiące później wziął udział i wygrał Mistrzostwa Świata w trójboju siłowym. Te zwycięstwa były początkiem trzyletniej serii bez porażki. To ugruntowało mu pozycję jako najlepszego na świecie trójboisty siłowego w kategorii do stu dziesięciu kilogramów. Do listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku Douglas wygrał zarówno Mistrzostwa Krajowe Seniorów, jak i Mistrzostwa Świata w trójboju siłowym trzy razy z rzędu. Jego najbardziej znaczący występ miał miejsce na Mistrzostwach Świata w tym samym roku, gdzie pomimo złamania trzech grup podczas przysiadu, pokazał swoją niesamowitą siłę psychiczną, ustanawiając rekordy życiowe w wyciskaniu leżąc i martwym ciągu, aby wygrać zawody z wynikiem dziewięciuset piętnastu kilogramów. Przez ten czas zmagał się z utrzymaniem swojej sylwetki o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów, poniżej limitu wagowego stu dziewięciu kilogramów. Doktor Terry Todd i on sam spekulowali, że przejście do nowo utworzonej kategorii wagowej sto dwadzieścia pięć kilogramów wraz z bardziej skoncentrowanym podejściem do treningu przysiadów i martwego ciągu mogłoby pozwolić Douglasowi osiągnąć przysiad z ciężarem trzystu siedemdziesięciu kilogramów, wyciskanie na ławce dwieście siedemdziesiąt kilogramów i martwy ciąg z obciążeniem czterystu dziesięciu kilogramów. Po raz pierwszy wystartował w wyższej kategorii wagowej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy czwartego kwietnia ustanowił rekord świata w wyciskaniu na ławce dwieście siedemdziesiąt kilogramów, który utrzymał się przez wiele lat. Latem tamtego roku zerwał ścięgno mięśnia dwugłowego uda podczas wykonywania martwego ciągu dla dwóch osób z bratem Bobem Youngiem, który ustanowił rekord świata. Po znakomitych występach w trójboju siłowym, nieznanych wielu osobom, został zaproszony do udziału w zawodach Strongbow Strongman w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, gdzie zmierzył się z Erniem Hackettem, Larsem Headlandem i Billem Kazmierem. Zawody rozpoczęły się od podrzutu, w którym zdołał podnieść sto trzydzieści siedem kilogramów, zajmując ostatnie miejsce. Jego wyniki poprawiły się w maksymalnym podciągnięciu na głowę, gdzie zajął piąte miejsce z wynikiem trzystu dwudziestu kilogramów. Uplasował się na ósmym miejscu wśród dziewięciu zawodników. Ostatnią konkurencją było wyciskanie hantli, w którym wykonał sześć powtórzeń z ciężarami o wadze pięćdziesięciu kilogramów, kończąc zawody na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej. Po tym raczej rozczarowującym wyniku powrócił do trójboju siłowego, aby wygrać Texas State Open w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, gdzie podniósł łącznie dziewięćset dwadzieścia dwa kilogramy. Później zanotował najlepszy wynik w życiu podczas Lone Star w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, gdzie podniósł w przysiadzie trzysta dwadzieścia siedem kilogramów, wycisnął dwieście sześćdziesiąt cztery kilogramy na ławce i podniósł trzysta czterdzieści kilogramów w martwym ciągu, co łącznie dało dziewięćset trzydzieści jeden kilogramów. Jednak, podczas gdy był konkurencyjny na poziomie stanowym, miał problemy na zawodach krajowych, gdzie nie był w stanie odzyskać tego samego poziomu sukcesu, którego doświadczył na początku swojej kariery. Podczas swojej kariery ustanowił rekordy osobiste z wyciskaniem na ławce dwieście siedemdziesiąt siedem kilogramów, przysiadem trzysta dwadzieścia siedem kilogramów i podniósł trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów w martwym ciągu. Jeszcze bardziej zdumiewający jest fakt, że nigdy nie poświęcił się trenowaniu tych dwóch ostatnich ćwiczeń. Po zakończeniu kariery trójbojowej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przeszedł na karierę współwłaściciela i operatora siłowni. Niestety, zmarł siódmego października dwa tysiące piątego roku w wieku sześćdziesięciu jeden lat na skutek rozległego zawału serca.